Need to confess. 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 Need to confess.
Tak jest, nareszcie trafił w moje ręce Romet A D V czterysta. Oglądałem go niezliczoną ilość razy na filmikach w internecie i to na długo przed tym, jak ktoś z Rometa wpadł na genialny pomysł sprzedaży takiej maszyny. Wielki motocykl idealny do mojego wzrostu, o niskiej masie, ciekawie wyglądający nadwozie, lekko przypominający Yamahę Tenere. No i silnik wydający się idealnym kompromisem między osiągami a ekonomią. No, prawie ideał. W międzyczasie, jak wiecie, objeżdżałem A D V dwieście pięćdziesiąt, z której jestem naprawdę zadowolony. Ale wiedziałem, że jak tylko nadarzy się okazja, przesiądę się i sprawdzę nowe dziecko z serii A D V. Dziś mam go w swoim garażu, choć jak na razie tylko by móc przyjrzeć się bliżej i podzielić się pierwszymi wrażeniami na jego temat. Tak więc zapraszam dziś na kilka słów o Romet A D V czterysta. Wygląd? Może się podobać, może też nie. Generalnie maszyna rodem z lat dziewięćdziesiątych i jak dla mnie to jest ok. Spasowanie elementów nie jest idealne, ale na pewno nie razi i trzyma poziom wyższy niż większość budżetowych Chińczyków. Plastiki nie są przesadnie twarde, więc byle wywrotka nie spowoduje ich dezintegracji. Co mi się jednak nie podoba, to fakt, że motocykl wygląda trochę jak zabawka, co swoją drogą trzyma standardy znane z podobnych maszyn właśnie z lat dziewięćdziesiątych. Nadwozie jest bardzo wąskie, kanciaste, no i ten lakier zdecydowanie dla mnie potęguje wrażenie, że to taka plastikowa zabawka. Pamiętajcie, że to tylko moje pierwsze wrażenie. I znów, to się może podobać, ale zdecydowanie A D V dwieście pięćdziesiąt wypada tutaj na tym polu znacznie lepiej, bo wygląda tak poważniej. Niemniej jednak główne znaczenie ma tu jakość, a ta, jakby nie było, wydaje się być ok. I tak właściwie to przecież dual sport, kto by zwracał uwagę, jak on wygląda na przykład w takiej sytuacji. Silnik? Co tu dużo mówić, była już o tym mowa w filmiku z Classic czterysta. Niewysilona jednostka z mocą podobną do konkurencyjnych Adventure'ów z dwieście pięćdziesiątkami na pokładzie. Właściwie to A D V dwieście pięćdziesiąt jest też niewiele słabszy. Wedle danych, które podaje producent, czterysta ma tylko dwa konie więcej mocy, czyli naprawdę niewiele, ale na szczęście jest też trochę lżejszy. Lepiej natomiast wygląda kwestia momentu. Tu już różnica ośmiu niutonometrów, którą zdecydowanie da się odczuć. Od niskich obrotów ciągnie lepiej, co doceni się przy wygrzebywaniu z piasku, dłuższych podjazdach lub jak kogoś korci takie coś.
Silnik nie ma chłodzenia cieczą, ale jak mówiłem, nie jest to zbyt wysilona jednostka, więc to nie będzie mankament, a w dużych singlach tej klasy to wręcz standard. Bardzo dobrym patentem dla terenówki jest natomiast smarowanie. Mamy tutaj tak zwaną suchą miskę olejową, zatem gumowanie czy też długie strome podjazdy nie będą mu straszne. Najbardziej dziwi mi prędkość maksymalna, która według katalogu to jedyne sto piętnaście kilometrów na godzinę. To trochę przymało, ale Chińczycy często podają nie maksymalną, a tak zwaną komfortową prędkość, więc liczę, że i w tym przypadku tak będzie. Dla przykładu A D V dwieście pięćdziesiąt ma podaną prędkość sto dwadzieścia na godzinę i faktycznie spokojnie taką utrzyma w trasie, natomiast maksymalnie wyciąga sto czterdzieści. Analizując informacje z internetu, nie inaczej będzie w przypadku czterysetki, choć tutaj opieram się na danych z francuskiego Masza z Euro trzy na pokładzie. Teraz akcenty zdecydowanie na plus. Po pierwsze koła, przód dwadzieścia jeden i tył osiemnaście cali. W przeciwieństwie do mniejszej A D V-ki, w końcu nie będzie problemu ze znalezieniem naprawdę dobrych, stricte terenowych opon. Fajnie wygląda deska rozdzielcza, zegary z dużym obrotomierzem i cyfrowym prędkościomierzem. Wszystko duże i czytelne. Kontrolki mają dość mocne podświetlenie, więc też nie powinno być problemu z ich odczytywaniem w słoneczny dzień. Przydatna rzecz to pałąk nad zegarami, służący do zaczepienia na przykład nawigacji. Wszystko wygląda naprawdę dobrze i jakoś tak dziwnie znajomo. Tak jest. Jak tylko zobaczyłem ten motocykl, pierwsze skojarzenia to była właśnie wspomniana wcześniej Tenera. W żadnym razie nie są identyczne, ale kilka akcentów, jak właśnie zegary czy chociażby wydechy, przywołują u mnie takie skojarzenia. No i idziemy dalej. Zawieszenie ma regulację zarówno z przodu, jak i z tyłu, do tego naprawdę wysoki prześwit. Konstruktorzy modelu stwierdzili, że chyba jest na tyle duży, by silnik nie potrzebował metalowej osłony ochronnej. No, wystarczył dla nich plastik. Szkoda. To byłby fajny akcent, ale nie można mieć wszystkiego. Natomiast mamy w serii gmole, które nie wyglądają na pancerne, niemniej jednak zawsze to jakaś ochrona nadwozia. Może jednorazowa, ale jest.
To confess, to confess,
Do fajnych akcentów zaliczyłbym jeszcze dostęp do filtra powietrza. Dwie zapinki i już mamy szybki dostęp do papierowego wkładu. W Dual Sporcie, którego piach, kurz i błoto jest środowiskiem naturalnym, to jest sprawa dość istotna. Podsumowując, A D V czterysta to wydatek rzędu siedemnastu i pół tysiąca złotych. To sporo, zwłaszcza biorąc pod uwagę znikome różnice w osiągach w stosunku do dwieście pięćdziesiątki, która lepiej wygląda, ma lepsze wyposażenie i naprawdę dobrze jeździ. W wersji w specyfikacji dwa tysiące siedemnaście, tak więc z A B S-em i wtryskiem Euro cztery, cenowo też niewiele różnic z korzyścią dla tego mniejszego modelu. Nasuwa się więc pytanie, po co taka pozycja w katalogu Rometa? No cóż, ja to widzę tak. dwieście pięćdziesiątki w większości przypadków są motocyklami wybieranymi przez początkujących, bo to taki dobry wybór do szlifowania jazdy motocyklem. Następnie, przesiadając się na większą maszynę, liczymy na to, jakby to powiedzieć, na kolejny poziom, tak? Więcej mocy, wyższe prędkości, po prostu nowe, intensywniejsze doznania z jazdy. No ale nie w tym przypadku. A D V dwieście pięćdziesiąt i czterysta to tak naprawdę ta sama półka sprzętu. I zasadniczo widzę jeden argument przemawiający nad zakupem jednego czy drugiego, a jest nim pozycja za kierownicą przekładająca się na komfort podróżowania. dwieście pięćdziesiątką pojedzie zasadniczo każdy kierowca, niezależnie od wzrostu. Choć powyżej metra dziewięćdziesięciu komfort będzie ograniczony na przykład przez gmole dewastujące stawy kolanowe przy każdym hamowaniu. Do czterysetki z kanapą na wysokości osiemdziesięciu ośmiu centymetrów. Jeśli nie masz minimum metra osiemdziesięciu wzrostu, po prostu nie podchodź. Dwumetrowiec jak ja spokojnie się tutaj odnajdzie, choć przyznam, że różnica między kanapą a poduszkami mogłaby być większa, wtedy kolana byłaby mniej ugięte i byłoby bardziej komfortowo. Ale i tak jest lepiej niż w mniejszym A D V-le. Jeśli masz już A D V dwieście pięćdziesiąt i myślisz o zmianie na nowszy model, ok, zyskujesz dodatkowo A B S, ekologiczny wtrysk i maszynę o zacięciu bardziej enduro niż adventure. Zapomnij o dużo lepszych osiągach, ale na pewno nie o frajdzie, którą daje uniwersalność tego motocykla. Ma on swoje plusy, ma on swoje minusy. Nie można go postrzegać w sensie takiego następcy czy upgrade'u sprzętu do mocniejszej maszyny. Jedynie jeśli brakuje nam przestrzeni na A D V dwieście pięćdziesiąt, czterysta będzie dobrym wyborem. Jeśli nie, no trzeba poszukać po prostu czegoś sporo mocniejszego. No i to będzie na tyle z mojej strony. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej maszynie, czy wam się podoba, czy też nie. Lajki, jeśli się podobał materiał, bardzo mile widziane. No i oczywiście zaglądnijcie wkrótce po kolejne materiały. A tymczasem pozdrawiam, do następnego. Cześć!
Need to confess, need to confess, need, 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 need to confess.